Widzowie, mam dzisiaj dla was coś do pokazania. Zobaczcie, zmieniłem wykładzinę, ale nie tylko to. Już wam to pokazuję, ale wy najpierw naciśnijcie taką łapeczkę do góry. O tutaj na dole właśnie naciskajcie ją szybko, a ja z wami szybki wyścig zrobię do tamtej perkusji, którą widzicie, tam się uczę grać. Zrobimy do niej wyścig. Kto będzie szybszy? Wy klikający łapeczkę, czy ja dobiegający tam? No, ścigamy się za 3, 2, 1 i go! Biegniemy, biegniemy szybko, szybko, biegniemy. Jestem pierwszy, to tak udało mi się. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, może wy byliście szybsi. No nie wiem, nie wiem, wydaje mi się, że ja, a ja już wam pokazuję, o co chodzi. Widzicie te bloczki tutaj? Jest każdy inny. Zrobiłem to specjalnie na całym pomieszczeniu, żeby nikt się nie skapnął, o co chodzi, bo jeden bloczek jest podmieniony. Bejbusia musiałem schować, wiecie co? Schować, zaraz wam powiem, tylko wyjdę na dwór, zobaczę, czy nikogo nie ma, czy mnie nikt nie podsłuchuje, czy mnie nikt nie podpatruje, a ja tutaj naciskam te drzwi, otwieram, wy możecie jeszcze nacisnąć subskrypcję taką czerwoną jak moja bluzka, właśnie ona jest taka czerwona, jak ją naciśniecie, zamieni się na szary, dobijamy 100 tysięcy, na 100 tysięcy szykuje się duża niespodzianka, wyklikajcie subskrypcję, a ja już otwieram te drzwi i cyk, otworzyłem, ej, ktoś tutaj jest, policjant z tym starym dziadem, oni znowu do mnie idą, nie, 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 mnie dzisiaj w domu nie ma, ja zamykam się, nic im nie będę odpowiadał, o tak będzie najlepiej, oni się nie skapną, że ja tu jestem. Patrycja ogólnie znowu śpi, o, ktoś dzwoni, muszę być coraz ciszej. Albo się zapytać, może się zapytam, kto, co oni znowu chcą. Przecież ostatnio był na przeszukiwaniu mojego domu, co on jeszcze ode mnie chce? No dobra, zapytam się. Halo, kto tam? Halo?
Proszę otwierać.
Ale w jakiej sprawie?
Proszę otworzyć, porozmawiamy.
No dobra, jak porozmawiać, to okej. Czy to znowu chodzi o smileslow, czy już chcecie mi go oddać, panie policjancie?
Dzień dobry. Ten pan upiera się, żeby wejść do środka. Musimy wejść do środka.
No... Wie pan, ostatnio był pan w środku u mnie, ale no nie za bardzo, znowu mam syf nieposprzątane, a dlaczego ja mam tego dziadka wpuszczać? Ten dziadek, co on chce tutaj znaleźć? On tu nic nie znajdzie, tu nie ma nikogo w domu.
Jest pan niegościnny, proszę otworzyć i wejść. My porozmawiamy na środeczku sobie.
No, wie pan co? O, nie za bardzo, nie za bardzo do tego domu chciałbym wpuszczać, wiesz?
Dobrze, wie pan co, to niech pan posprząta, a my tutaj może po prostu przejdziemy dookoła się, sprawdzimy, co ma pan tutaj, jakichś, nie wiem, zakazanych rzeczy.
Pan chce obejść dookoła, to ja może z panem pójdę, co?
No dobra.
Tutaj... No, ale ten dziadek tutaj nie zostaje.
Dobra.
Nie, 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 on idzie z nami dookoła. Tak, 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 tak.
Zapraszam, zapraszam. A co tu jest w tej skrzyneczce?
W tej skrzyneczce aktualnie, o, jest pusta. Aktualnie jest pusta, ale listy przetrzymujemy. Widzi pan, ile tutaj listów dostajemy?
O, widzę listy.
To właśnie od tego starszego tutaj pana. Nie wiem, co on chce od nas. To są takie listy, z których nie idzie się w ogóle rozczytać.
No ja nie wiem, idziemy dalej, zobaczmy, co tutaj jest. A po co państwu tutaj takie dziwne zabezpieczenia?
No. A to są w razie, wie pan, jakby taki dziadek do nas przyszedł i chciał nam coś zrobić, to żeby nie mógł wejść.
Ale co wy się boicie, dziadka?
No, bo ten dziadek tak naprawdę jest groźny, on jest tylko przy panu taki miły i w ogóle pan nie wie, co on wyprawia tutaj, do nas, nachodzi nas i wszystko, podpatruje przez okna, no trzeba się oglądać do tyłu wszędzie, nie?
Okej, to ja tutaj sprawdzę.
Tak to wygląda.
A co tutaj mamy?
Tam mamy łazieneczkę, tam mamy łazieneczkę.
Wow! Wejście.
Tak, tam nic nie ma.
Można wejść?
No można, chociaż wolałbym normalnie przez drzwi, jeszcze nie zdążyłem posprzątać, tak jak mówię. Jest syf, no ale wejdźmy, wejdźmy. Ten stary dziadek też tutaj musi wchodzić.
A przepraszam bardzo.
Co?
Dlaczego tutaj jest tyle wann?
No bo ja się kąpię codziennie w innej wannie, wie pan?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
To jest na każdy dzień tygodnia.
To jest nienormalne, żeby mieć tyle wanny.
Tu w poniedziałek się kąpię, tu wtorek, środa, czwartek i piątek tam jeszcze.
A w sobotę i niedzielę pan się nie kąpie?
W sobotę i niedzielę nie, no nie mam czasu, wie pan. Tak to wygląda, no.
Okej. A czemu są tutaj trzy szczoteczki?
Bo nas jest trzech. Ja, smileslow i jego dziewczyna, Patrycja.
I kto? Okej. A tutaj trzy ręczniki.
No. Ej, ale ten stary dziadek poszedł, panie policjancie, gdzie ten stary dziadek tutaj poszedł? On gdzieś polas.
O!
No nie widzę go, gdzie...
Gdzie on jest?
O, tutaj. O, szuka czegoś, szuka czegoś, dziadku.
O! Może jest pan głodny, proszę, może niech pan sobie zrobi obiad czy coś.
Nie, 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 żadnego obiadu, on tu nie ma w ogóle wstępu, on zaraz stąd ma wyjść, ale to już, przecież zobaczył, przeszedł się po tym domu, czego on chce więcej? Proszę go już stąd wyrzucić, ja nie chcę, żeby on tutaj był. Tu są drzwi, panie starszy, proszę stąd już wyjść.
No, przepraszam bardzo, panie starszy dziadku, proszę opuścić lokal, ponieważ właściciel sobie nie życzy, więc wyjdźmy na chwileczkę.
O tak, dokładnie. Proszę już stąd wyjść, pan policjant, ja nie wyganiam pana policjanta, nie, ale ja...
A ja mogę wejść, tak?
Tak, oczywiście, może pan wejść, a co pan...
Dobrze, to niech pan zostanie, a ja za chwileczkę tutaj wrócę do pana, spokojnie.
A co pan chce jeszcze tu sprawdzać u mnie w domu?
No mam jeszcze parę rzeczy do sprawdzenia, więc wie pan.
A dlaczego mnie pan tak nachodzi? Proszę mnie tutaj nie bić.
Oj, przepraszam.
No.
Przepraszam.
A dlaczego mnie tutaj pan tak nachodzi i cały czas sprawdzać mi chce pan tutaj moje mieszkanie?
No muszę sprawdzać, proszę bardzo, tutaj w tej skrzyneczce, co tutaj jest, proszę otworzyć.
W tej skrzyneczce są tylko niebieskie bloki i to jest smileslowa, ja tego nie ruszam.
A skąd pan ma diamenty na diamentowy pickaxe i Łopatę.
To jest Stoła to nie jest moje, tak jak mówię, te skrzynki nie są moje, tak, tak.
Okej.
Moja jest perkusja, na której uczę się grać tutaj, nic więcej.
A ja widzę, że tutaj w kosza ktoś grał.
No tak, tak, to ja grałem. To tak jak pan ostatnio tutaj był, to mówiłem panu.
Okej.
Tam nic nie ma, tam...
A proszę przesunąć tą szafę.
Nie, nie, nie. Nie da rady, ona jest zbyt ciężka, no zobaczy pan, nawet jakbym chciał...
Proszę przesunąć tą szafę, mówię.
Nie, nie dam rady, nie dam rady, no zobaczy pan, nawet ona jest bardzo ciężka i nie damy rady ruszyć. No nie ma co, chodźmy może do innego pomieszczenia, do łazienki.
Coś mi tutaj pan kręci.
Nie, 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 ja nic nie kręcę, naprawdę mówię, proszę pana, tam nic nie ma za tymi szafami. Nie, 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 czemu pan kajdanki mi zakłada? Nie, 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 ja nie chcę.
No bo proszę przesunąć, wykonywać moje zadania.
Ale no nie da się tego przesunąć, one są zbyt ciężkie, ale tam naprawdę nic nie ma, no chodź pan do łazienki, w łazience jest ciekawie i tutaj w kuchni może herbatkę zrobić.
Dobra, ja spróbuję sam. Uwaga.
Nie, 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 nie rusza pan tego, o nie, no i mówiłem panu, że tutaj nic nie ma.
O! Przesunąłem, widzi pan? Ostatnio trenowałem, jestem bardzo silny, więc może mi się udało, a panu się nie udawało wcześniej.
No widzę, widzę właśnie, ale co pan chce tutaj?
O!
Mówiłem, że tutaj nic nie ma.
Ten blok jakoś tu nie pasuje.
No bo on jest zostawiony, bo zostało go, wie pan, z budowy domu. Z budowy domu go zostało jeden.
No dobra, ale to bez sensu. Jeden blok było trzeba go sprzedać czy coś. Proszę, weźmie niech pan go...
No my zostawiliśmy tak w razie W, gdyby się jeden zniszczył, to mamy jeden na zapas.
Nie, ja taka moja rada, tutaj nie pasuje ten blok, naprawdę. Trzeba go wziąć i wywalić.
No wie pan, go i tak nie widać, specjalnie za szafami postawiliśmy go. No tak jak mówiłem, nic nie ma, więc możemy iść do drugiego pomieszczenia, czy nawet do łazieneczki chce pan tutaj wejść.
Nie, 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 musimy tutaj przesunąć ten blok. Uwaga, ja przesuwam.
Nie, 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 tam też nic nie ma, naprawdę, tam też nic nie ma, nie ma sensu go przesuwać. No, mówiłem, że tu nic nie ma, ten jeden blok jest innego koloru, bo nie mieliśmy innego, no tak wyszło, po prostu.
Tutaj ten blok nie pasuje. No wie pan co? Na przykład, o, tutaj tak samo tego bloku no nie ma.
O, tak, tak. No, bo tego materiału żeśmy kupili, wie pan.
O. To ja panu pomogę, zobaczy pan. O, weźmiemy stąd ten blok.
Tak, tak, ale nie, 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 nie rusza pan tamtego, wie pan, bo to nie można, nie można, ja sobie to zmienię, ja jestem majstrem, ja to sobie zmienię sam.
O. O. Dobra, udało się. Widzi pan?
No, no, ja widzę, no to da mi pan, ja sobie zmienię to, wie pan?
Mam dwa bloki. Nie, ja panu pomogę, jestem tutaj uczynnym policjantem.
Nie, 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 nie trzeba, naprawdę, naprawdę nie trzeba, nie, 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 ja sobie poradzę.
No nie, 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 tutaj ja panu pomogę, ja tutaj pomagam ludzi, no.
No tutaj też nic nie ma, no naprawdę, ja sobie dam radę, poradzę sobie, tu nie trzeba nic rozkuwać, nie, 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 nie trzeba, nie trzeba, pan to zostawi, zostawi pan to naprawdę.
On coś nie coś potrafię. Nie no, trzeba...
Nie, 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 nie ruszać, proszę, proszę tego nie ruszać.
No proszę pana, no nie będę pana tutaj pałą bił.
No, no proszę tego nie ruszać, proszę pana, nie, nie wolno, nie wolno, ja nie mogę tutaj, pana, nie!
Proszę odejść. O, o!
O.
Co to jest?
A co tam jest? Ja nie wiem.
Kto tam jest?
Ja naprawdę nie wiem, co tu się znajduje.
Dobrze, chodzimy.
Tu są jakieś drabinki w dół?
To pan nie wie, co u pana w domu jest?
No wie pan co, bo ja go jednak sam nie budowałem, tu majstry mi pomagały i ja nie wiem, co oni tam zrobili, nigdy nie byłem w tym pomieszczeniu.
Chodzimy do środka.
A po co? A jak tam coś będzie jeszcze?
Ja muszę sprawdzić, co pan ukrywa.
Coś niebezpiecznego? Nie, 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 widzi pan, tutaj nic nie ma, możemy iść do góry. Już śmiało, ja już sprawdziłem.
O, tam coś jest. Idę sprawdzić.
Ale co pan idzie sprawdzić? Nie, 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 naprawdę, tam nic nie ma.
Co my tu mamy?
Tutaj...
Co to za stolik?
A, przypomina już mi się to pomieszczenie. Wie pan, co tutaj było? Ja tu kiedyś spałem.
Spał pan? Ale to ktoś niedawno spał.
Tak, tak.
O, coś mi tu nie pasuje.
No wie pan, to było z miesiąc temu jakiś.
O, jak ile?
Miesiąc.
A czemu sedes jest jeszcze ciepły?
Nie jest ciepły, na pewno, nie, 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 nie.
Ktoś musiał siedzieć. O, ja sprawdzam.
Myli się pan, myli się pan.
To ktoś tutaj był.
Tu po prostu w tym pomieszczeniu jest ciepło i on się musiał nagrzać.
Po co panu tornister?
Tornister był mój, jak tu przyszedłem. Jak przyszedłem do smileslow.
Coś mi tu śmierdzi.
To może z kibelka, może go zamknę, co?
Nie, to nie kibelek, to nie kibelek. To pańskie tutaj zeznania.
Nie, na pewno nie, na pewno nie, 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 nie. No i jak, panie policjancie, wszystko tutaj pasuje panu, że no przecież nikogo nie ma.
Nie wiem, naprawdę. Tutaj to jest coś dziwnego.
Ale ja mówiłem, panie policjancie, ja tu mówiłem, że tu nikogo nie ma.
Coś mi tu śmierdzi. Śmierdzą mi pańskie zeznania, ale może to może od pana po prostu czuję.
No to na pewno, wie pan, bo ja się nie kąpałem ani ten, to może naprawdę ja coś...
No tak, bo ostatnio była sobota i niedziela, no rozumiem, dobra.
Tak, dokładnie, dokładnie, to już wszystko?
Dobra, to wszystko jasne. Niech pan sobie to schowa.
Okej.
Ja będę pamiętał, że tutaj coś jest.
O. Okej, to dziękuję bardzo, to do widzenia.
Dobra, w takim razie do widzenia.
Przekażę panu temu komendantowi głównemu, że tutaj nic nie ma, nie znalazł pan nic ani nic takiego, to dobrze?
Dobrze, dobrze.
Okej, to do widzenia, do widzenia. Ej, poszedł ten policjant, wiecie co ja zrobiłem? Ja, dobrze, że ja skryłem w nowej skrytce Baby Sonica. Zobaczycie go, zobaczcie. Specjalnie tutaj dałem inne bloki, tak jak wam mówiłem na początku odcinka, tylko ten policjant mi przerwał i mam schowane tutaj jego nową skrytkę właśnie pod tym fotelem. Zobaczcie, rozbijamy sobie fotel, rozbijamy jedną wełnę i wskakujemy do następnego pomieszczenia. Bejbuś tu sobie siedzi. Zobaczcie, jaki fajny pokój mu postawiłem. O, Bejbusiu, cześć! Słuchaj, tutaj był pan policjant, wiesz?
I chciał tutaj znaleźć ciebie, ale udało nam się, bo ciebie schowałem. Zobaczcie, widzowie, w ogóle jak wybudowałem domek dla Bejbusia, tak żeby się nie nudził. Postawiłem mu tutaj telewizorek, biureczko ma, akwarium z rybkami, tam mu jedzenie Patrycja przygotowuje. Teraz jej nie ma, bo śpi, ale tu jeszcze WC mu postawiłem. No zobaczcie, wszystko ma, wszystko to, co jest potrzebne. Nawet tajne wyjście mu zrobiłem na dwór, które jest za tym zegarem, jest bardzo skryte. Nikt tutaj nie ma dostępu. W ogóle skapnęlibyście się, że coś za tym zegarem jest? No zobaczcie, rozbijam sobie jeden bloczek, taki długi tunel jest i wyjście. Wyjście jest koło lasu, tam jest jeziorko zrobione i mogę sobie Bejbusia wyprowadzać. Bejbuś lubi pływać, co nie, Bejbusiu, lubisz pływać? Tak, zobaczcie, jak on mi kiwa ładnie, no. Wujek jest dobry, nie, Bejbusiu? Tak, pokiwasz? No tak czy nie? O, kiwa, że tak. A jak ci się podoba to pomieszczenie tutaj? Możesz mi tu napisać? Jak ci się nowe mieszkanko podoba? Znaczy, no nie mieszkanko, twój pokoik fajny taki dziecięcy. Jak ci się widzi? O, wyciągnął tabliczkę, teraz pisze do mnie, zobaczcie. Co Bejbuś ciekawego napisze? Super, no mi się też podoba. Chodź, jeszcze pokażemy tutaj widzom to przejście tutaj. No biegnij, biegnij za mną, dawaj, dawaj. Wychodzimy sobie tutaj przez dwór. Normalnie wiecie, żebyśmy już nie wychodzili głównym wejściem, bo to już jest zbyt ryzykowne. Teraz mamy wyjście od tyłu, tak jakby jesteśmy teraz za domkiem. Zobaczcie, jakie to jest skryte. Chodź, Bejbusiu, chodź tutaj po schodkach. I tutaj mamy zrobione Bejbusiowi małe jeziorko. Tam jest nasz dom i wychodzimy w takim lesie. Tutaj nikt nie jest w stanie nas znaleźć. Zobaczcie, jak Bejbuś sobie pływa. On się nauczył. Chodź, Bejbusiu, już idziemy z powrotem. Wskakuj tutaj, idziemy z powrotem, bo trochę ryzyko jest na tym dworze tutaj być. Tak, Bejbuś idzie, a wam się jeszcze tutaj wyświetla mój Instagram na tej ziemi, a tutaj na tej trawie macie jeszcze mój drugi kanał. Na tym drugim kanale też coś nagrywam. Wbijcie, sprawdźcie, dajcie subskrypcję, lajkacza i ten odcineczek już się kończy na 3, 2, 1 i już!